Siemaneczko. Z tej strony właśnie Alan. Powróciłem, coś tak króciutko, bo wiecie dlaczego też nie nagrywałem i też takie pożegnanie na filmie, bo też dlatego z takiego powodu, że po prostu wszystko mi się usunęło i po prostu nie miałem co później zrobić z tym, więc musiałem po prostu poczekać i po prostu no było mi smutno, przykro mi, też musiałem mieć dużo rzeczy do zrobienia, już szkoła otwarta i też musiałem skończyć na razie trochę z nagrywaniem na YouTubie i <clears throat> powrócę dlatego z takiego powodu, że nie mogę się doczekać. Teraz już widzicie, teraz mamy co innego, zaśmieję, jak ja się zaśmieję właśnie, bo powróciłem na ten kanał, ale mogę krótko za chwilę z tego kanału, za chwilę już z tego YouTube'a zniknąć. Nie no, żartuję. Po prostu jak ja się zaśmieję, śmieszne filmiki, 100% śmiechu, mega śmieszne. Okej, mega śmieszne filmiki, boom. I powiem wam szczerze, tylko tak, zostawcie, no jak chcecie to subika, jak ktoś nie chce, to spoko. I lecimy, okej. Tutaj nowymi słuchawkami będę nagrywał, widzicie jak sami, tutaj takimi świecącymi. Ale już nie będę przedłużał nagrywania, muszę iść do fryzjera. Okej, jeszcze nie jestem, tylko że teraz na dzisiaj nie jestem w szkole, bo mój bus nie przyjechał, bo wiecie, awaria i wszystko i tyle, dlatego nie byłem w szkole, trochę mnie brzuch bolał i miałem trochę, po prostu trochę źle się czułem i też dlatego nie jestem w szkole, ale jutro będę. Wszystko tak czy siak mam zadania domowe odrobione. Okej, dobra, już lecimy z tym. I 3 maja będę nagrywał, ale dzisiaj specjalnie dla was będę nagrywał ten odcinek. Zaczynamy. Pierwszy filmiczek. Dobra. Trochę zgłośnie. Dobra. Ło, co się tu wydarzyło? Czekajcie. O, piesek. Mam 3 życia. 3 życia, usuwam kanał. Znaczy, nie, 3 razy.
Hold on a minute, what's going on here?
Gang psów, 6 zwierząt. O, o! Ja zawsze lubię się śmiać, to jest najgorzej. Ja mam okrągłą twarz. No, tutaj coś się stało. Zaśmieję się, czyli takie, aha, to się nie śmieje, a jak się uśmiecha, to nie jest śmiech. O, tato wszystkiego nauczy. No, wszystkiego nauczy, no zawsze się wzorować trzeba, no i tak ja też się wzoruję.
Śmieszne, śmieszne. No jakie to fajne, słodkie. Bardzo słodkie, takie fajne, takie. No właśnie, jak chcecie gdzieś jechać, to takim samochodem, nieważne czy technologia do przodu, ważne, że takim starym szwedzkim autem jeszcze za średniowiecza można pojechać. A, zrobiła maskę i teraz jest taka, znaczy młoda.
Ja, vang die sleutels even dan.
O nie. Co się mi stało? W betonie jest? A wiatr, no na pewno wiatr w szkole, ja już wiem o co wiatr. Andrzeja.
Kung Pao O'Malley!
Nie. Co przy samochodzie? Ja. Wow. Moje oczy <laughs> wolno idzie tak bardzo. Ale fajny film, fajne, śmieszne filmiki super są. Jakie Lamborghini. Niebieskie Lamborghini, fajne. Co?
And I've just caught this water spider.
Ja się dałem sprankować teraz.
We're going to throw it on Michael to get him moving around a bit.
Pająk. Nie, ja się boję pająków, powiem szczerze. I dobrze, że uciekł, bo ja naprawdę, ja się boję pająków. Jak on by mi tak zrobił, to ja mu też uciekał i poszedł gdzieś do lasu. A nie, tam jest jeszcze więcej pająków. To nie, ja nie pójdę do lasu. Pójdę do Minecrafta. Tam w Minecrafcie się schowam i pająk mnie nie dopadnie. Może że wielkie pająki. O nie! Ja jak mu mamie tak zrobił. Jeszcze balon z wodą. Ale ja bym... Jak ja bym zrobił mojej mamie, to bym dostał... O pierdziele, nie no, żartuję, bardziej mama by się zaśmiała. <laughs> Co się tu stanie? Tak mocnego, tak pięknego, że do końca życia nie zapomnę tego. A, bo się chyba benzyna wylewała i ona nie mogła jakoś tego... Aha, no. Maluch umie sam sobie nalać szklankę wody, znaczy automat. O ja, jaka szklanka wody. O ja, o ja, ojej, ojej, ojej. Jeszcze się wyślizg.
Nie, fajne. Nie. Spoko film. Śmieszne jakoś takie nie jest, ale no chociaż można fajnie się ogląda. Może dla was, dla mnie też się fajnie ogląda. O, no, o. Co gościu se chodzi po tych, no... Po betonie? Ja. Przykleił mu się beton do miski, do dwóch misek, czy jak to powiedzieć, nie wiem, ale no przykleił mu się do dwóch misek i jak on kopnie, to noga złamana, bo to beton jest bardzo twardy. Muszę do WC przyjść. O, ty. Też tak miałem. Jeszcze 4 czy 3 lata temu tak samo miałem. I po prostu kury. No kura zawsze jest śmieszna, no tak uciekają śmiesznie. Uuu, wyścig kaczek. Brawo! Chciał w wodzie się wykąpać i się wykąpał. <clears throat> O Boże, jakie widoki, ojej. Też bym tak chciał w basenie, ale właściwie nie mam basenu. U siebie w bloku. O nie. Co? Jak oni się tam zmieścili? Ja! Jak oni się tam zmieścili? Czarna magia. No czarna magia, powiem szczerze, że czarna magia, naprawdę. Co? Ja. Jaka czarna magia. Zwaliło. Co się teraz tu stało, bo ja nie wiem. Czarna magia, no po prostu, no widać czarna magia, no jakby nie widział, no czarna magia. Jakieś auto musi być takie, że zmieszczą się nawet 30, jak będzie 30 osób w jednym aucie, a auto jest takie małe, to musi być jakieś takie auto, które jest specjalne na 30 osób chyba, no ja nie wiem, naprawdę, no. Wiecie, w końcu chodzę do szkoły, to wiem, co to jest matematyka i tak dalej, teraz to tam. O, walka z obrotnym. W końcu ja dzisiaj, no, bus po mnie nie
Tutaj kolega Rafał ładnie nabiera stoczki.
O, polski. Polski chyba film. <clears throat> Polski film.
Kolega Rafał nabiera i ładny wyrzut, piękny i hop do Mareczka.
Piękny polski film. Co?
No. I następnie, i no.
Leci w górę. No po prostu idealne filmiki, naprawdę.
Hop. I już jesteśmy. No proszę Państwa, to nawet
Jeśli chcecie takich więcej filmików.
no, w Europie to chyba jesteśmy pierwszymi, którzy taki opatentowali taki sposób.
Rzuci. O, roller coaster? Zawsze mówię to Villagelandia. A to jest roller coaster chyba. Wiecie, ja nigdy nie jechałem na takim czymś i nie wiem, jak takie to jest uczucie, ale na pewno bardzo złe. <clears throat> To jest takie złe uczucie, że myślę, że naprawdę można zrobić krzywdę. Ale widać, że się babcia fajnie bawi, więc... Też takie przejażdżki są niebezpieczne, bo źle jest zabezpieczony fotel i można zrobić sobie krzywdę. Ja bym się po prostu, wiecie, no, sfajdał się w majtki, jakbym jechał na takim czymś. Nie wiem, ja nigdy nie jechałem. Może tam kiedyś, nie pamiętam tego też, ale no. O. Krab czy lód zimny? Chyba zimny lód. Co się tu stanie? Coś musi się tu stać. O. To chyba... Trzeba było sobie wszapać tego... Nie, ja już nabrałem smaka, muszę zjeść tego hamburgera. Dajcie mi tego hamburgera przez telefon, no daj do... Ajajaj. Fajny filmik, pomysłowy, ale hamburger, ja już nabrałem głodu, jestem głodny teraz. Dobra, myślę, że wam się spodobał taki odcinek. No szkoda, że nie Forza Horizon, no. Uwielbiacie tą serię Forza Horizon, ale powiem szczerze, no...
Że tam gdzie widzę po wyświetleniach 59, czy z 40, czy z 34 te. Na przykład jak widziałem na jednym filmiku, że z 50 czy z 60 wyświetleń na filmiku Forza Horizon, to wam się to bardzo spodobało. Nie bierzcie tego do sensu, po prostu ja to chciałem wam powiedzieć, przekazać, że po prostu lubicie też tą serię Forza Horizon i powiem szczerze, że powrócimy. Ale to już będzie odcinek, w którym zakończę. To będzie chyba 17 odcinek. 17 odcinek 3 maja Forza Horizon. Może nie 3 maja, bo muszę kupić baterię, a mi się szybko rozładowały. Niepotrzebnie. Mogłem oszczędzać, a wiecie, że ja muszę coś posłuchać na kompie. Więc coś chciałem sobie posłuchać na Xboxie, bo na mojej konsoli mam aplikację YouTube'a i tam mogę sobie oglądać wszystko i słuchać filmy. Znaczy po prostu słuchać muzyki. Okej, ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć. O, do zobaczenia i cześć.